Siemano w kolejnym filmie. Dzisiejszy dzień zaczynamy od jazdy do Dębowca. Jada tam zawieźć ekran z brony aktywnej, żeby mi e, zmodelował i, i zamówił taki dwa do tej brony. A później, później to sami zobaczycie. Już wróciłem, zawiozłem to. E, teraz musi zrobić z tego model, no i mam nadzieję, że mi to wypali i wygnie tak jak trzeba. I teraz tak, co będziemy działać ogólnie w najbliższych dniach? Musimy ogarnąć to. Ta kupka piasku yy, wrzucę prawdopodobnie tutaj pod ściana. To, co tu leży, to jest wszystko do sprzątnięcia, czyli te blachy jakieś, yy, to, to nie wiem, czy to już pójdzie do złomu, czy nie. Tutaj też ta oś, co była z przyczepy, też pójdzie na złom, bo generalnie wkurwił mnie taki, taki coś jak ta szopka. Po co było robić coś takiego, co po pierwsze jest niski, bo nie wjedziesz tu nawet sześćdziesiątką, po drugie jest malutki, bo tutaj nic nie dosz w zasadzie, a ja by... Ja jest zdania, że jak coś robić, to robić konkretne. Szkoda było w ogóle roboty na takie ciulstwo, takie dupstwo małe. No a chcę tutaj usprzątnąć, uprzątnąć i postawić tu siewnik, no bo na razie jeszcze nie mam miejsca e, pod dachem go nikaj mieć, także chciałbym go tutaj i przykryć go e, plałą, no i żeby był sobie po prostu przykryty, bo tych węży jeszcze nie umiem rozciągnąć, e, naciągnąć na te, nie wiem, czy tam trzeba będzie dotaczać coś, czy co, bo nie wiem, no nie da się naciągnąć na te rurki, bo są e, za duże względem tych wężów. Wąż jest trzydzieści w środku, a rurka ma trzydzieści dwa. Woda z opryskiwacza trzeba spuścić. Jeszcze nie jest woda spuszczona, stoi pod szopką, także myślę, że tam nic się nie stało. Tutaj też kupiłem plandeka i możecie mi tutaj doradzić. Ja myślę e, zrobić przesuwno plandeka na rurce. Kupiłem taką plandeka trzy na cztery, e, sześćset pięćdziesiąt gramów na Allegro gotowce takiej, no bo tu trochę wymiar powinien być mniejszy, ale gotowca takiego kupimy, najwyżej się go przerobi już, no to za dwieście trzydzieści złotych jakoś ze smartem, no to spoko, cena ok. Muszę tutaj zrobić taką plandeka, bo najlepsze by były drzwi. Drzwi, ale jak zrobisz tu drzwi, jak e, te są przesuwne, kolejne przesuwne, no to by to nie pasowało e, za bardzo, bo by tam musiało być wypuszczone dużo tego, dużo, wiecie czego, tego kątownika. A zrobić drugi kątownik jakoś inaczej? No może by się to dało ogarnąć, ale Co to się urwało tam? Czy ja to tak zrobił? Wygląda, jakby się urwało. Ale nie mogło się urwać przecież. Aha, jest tak zrobione na pewno. Obejrzymy. Wezmę drabinka i tam zerknę. Szłoby zrobić drugi kątownik jeszcze i tutaj obok. No ale nie wiem, no na razie domy plandeka, bo jak wieje deszcz, jak wieje wiatr i leje deszcz, to mi leje się woda aż tu na ten beton i tam jest za ścianą pszenica, także e, nie może być tak. No to najlepiej by było taką przesuwną plandeka zrobić na ta chwila. Aha, miał jakiś poprzedłużacz jeszcze. To idziemy po przedłużacz, pokażę wam, jak mam pomalowane te skrobaki do brony. I, i jaki mam plan. Tutaj mam pomalowane skrobaki do brony już. Tak to wygląda. Zostanie poprzykręcać i, i gotowe w sumie. Tutaj mam piecyk, grzołek, od tej rury się nagrzewało, tutaj to, także fajnie się malowało, szybko schło. Teraz muszę wziąć przedłużacz, żeby podłączyć e, prostownik, bo mały John Deere nie odpala, jak jest zimno. Za słabo kręci. Także tam też trzeba będzie wyciągnąć rozrusznik i dać do sprawdzenia. No i jeszcze z takich ciekawszych rzeczy to kupiłem taką, nie wiem jak to nazwać, hala, malutko, garaż e, z pianki, z tej płyty warstwowej e, siedemdziesiąt milimetrów grubej, pięć na pięć i chyba trzy metry wysoki. Za pięć tysięcy kupiłem taki ten. No jest to e, z rozbiórki, ja wiem, jak to stało. Było to bardzo szanowane, bo to stało, to było pomieszczenie w pomieszczeniu. Także na taki garaż jakiś fajną, spoko opcja by była. No tylko, że tak. E, trochę za małe, nie? Żeby tam traktorem wjechać, za mało miejsca, pięć na pięć ten, ale na jakiś taki e, garaż na auto w przyszłości? Myślę, że jak najbardziej, albo nawet na kurnik mi przyszło na myśl, żeby broilery tam trzymać. Ale to taki jest na razie, na razie to i tak postawimy jakaś na boku i, i tyle, nie? Będzie stało, bo nie ma płyty wylonej ani nigdzie, ani nie ma planów w ogóle na takie coś. To jest taki na razie kupione przyszłościowo. Dobra, ja podładuję go i odpalamy. Wylejemy woda z lancy tu, tam, siam i, i z zaworów głównie i z pompy, żeby nic nie szczeliło. To jest trochę roboty, ale ogarniemy to raz dwa, myślę. Styknie powyciągać węże i tyle.
No a co do tej brony, myślałem ją sprzedać na początku, ale zostawiam sobie ją. Jednak ten młody rocznik mnie przekonał. Teraz jak jest to wytunelowane wszystko, fajnie cichutko chodzi, także ja sobie ją zostawiam do siebie. A mam jeszcze jedna taką brona, też taka sama Kuhn H R B. Generalnie z takim samym wałem, wszystko tako samo, tylko przełożę se to po prostu. To se przełoża, te skrobaki se przełoża z tamtego, a te skrobaki idą do tamtej i tamta będzie do sprzedania. No i, i ta będzie, dostanie te ekrany i będzie w stanie praktycznie idealnym. Jak tutaj wymieniłem olej, wszystko fajnie cicho chodzi. I co? I tak mi się, no szkoda mi sprzedawać, zostanie. W przyszłości wymieniam sobie jeszcze zęby i będzie e, brona na lata. Będzie do zestawu, do tego siewnika Kuna. <clears throat> Tak to ma być, tak zostanie. No, także jak przyjedzie ta brona drugą, nagram wam jak to wygląda. Yy, I tamta będzie do sprzedania. No pewnie nikt teraz tego nie kupi, bo jest po sezonie, tak samo z siewnikiem. Yy, też zero zainteresowania siewnikiem, ale spokojnie, przyjdzie sezon przyszły, no to wiosna, to ludzie zaczną szukać, kupować. <clears throat> Bo tamten akord, co ostatnio przyjechał, yy, też jest do sprzedania, dziewiętnaście dziewięćset do negocjacji. Jak ktoś chce, to ja go mogę przerobić na dwu i pół metrowego, bo takich akordów nie ma za bardzo. To jakby jak ktoś, jakby ktoś chciał mieć właśnie dwu i pół metrowego akorda, no to ja mu go mogę zrobić. No ale oczywiście to będzie kosztować. Dodatkowo taka przeróbka pięć tysięcy. pięć tysięcy. No. Ładuję. Ładuję. Myślę, że się podładowało. <clears throat> Także próbujemy odpalać. O, tu jest jeszcze sterownik z akorda, też go trzeba schować. Odepniemy już ten opryskiwacz, schowamy go. Tego też od razu odpalimy. Zapniemy ta brona, założymy skrobaki do niej. To już dziadek może sobie zakładać nawet. Aha, kulka tu jeszcze trzeba dać. Przed chwilą, że ją wyniósł. Zapniemy skrobaczki. Założymy, zakręcimy. Gdy zima się robi, trzeba ten. A jeszcze tak mi właśnie przyszło na myśl. Teraz ten okres zimowy. I może zaczniemy ta przyczepa robić.
Jakby było zainteresowanie filmami, bo nie wiem, co on za bardzo robić, jakieś remonty innych maszyn, ale by chętnie zaczął ta przyczepa, bo na przykład czeko. Jakbyście chcieli właśnie oglądać filmy z remontów przyczepy, no to by my się tym zajęli. Tylko że tam będzie potrzebne wasze doradztwo, bo e, chcę zrobić z niej trzystronny wywrot. Także to trzeba, wiecie, e, fachowej wiedzy, żeby to miało ręce i nogi. Ale myślę, że tacy widzowie są, co się znają i no i chętnie pomogą. Czy tam na prywatnych wiadomościach, czy w komentarzach. Dobra, odpalamy tego konia dużego. Cześć. Ten tego małego zagłusza całkowicie. On na początku na wyższych obrotach chodzi, potem jak się zagrzeje, to spadają. Dobra, wyjeżdżamy tym. Myślę, że tam jeszcze nic nie zamarzło, nie było takich mrozów. Minus jeden było co najwyżej minus dwa. A pod dachem to też inaczej trochę. Opryskiwacz, spuszczono woda i wywieziony już pod wiata. Teraz zostało mi e, wywieźć ta betoniarka. Z tym piaskiem zrobić porządek, z tą płytą jeszcze betonową. Ta płyta na razie nie wiem, kaj dać tam, jakaś wesmyczymy. Betoniarka też. Też jest niepotrzebna. Głębosza też wywieziemy. Także trochę wywożenia tu jest. Ten pas jest potrzebny, na betoniarce nie jest. Kamera sobie dam na głowę. O. Sam raz. Pas jedynie z niej zostawimy. Ta śruba rzymsko. Bo to się przyda na coś. Reszta może jechać z nią. O kurwa, no, myślałem już.
Pas pod wiata. Brakuje jeszcze jednego garażu, bo tu wlezie mały, to wielki, do pół tylko się schowie. Pod ten dach, jak brona odepniemy. Brona odepniemy, jak zrobię to, ten trójkąt i zapniemy siewnik. Czyli za sobota. Sobota to zrobimy. A! Jakby ktoś chciał lemiesze z Kvernelanda, może ktoś chce naprawio. To mam takie lemiesze do sprzedania. sześć, osiem sztuk. Cena to się dogadamy już. Kto zainteresowany niech pisze. Dogadamy się. Dobra, wezmę to. Potem wezmę ten beton. Ten piasek zgarniemy pod ściana. To jeszcze... No jeszcze tu trzeba będzie wyjść i posprzątać. Te znaczniki domy pod to, grabki domy kać na bok. Betoniarka wyłożymy teraz do rzeczy, które nigdy nie będą potrzebne, czyli z pola widzenia. Nie lubię, jak coś mi kurwa zawadza. Niech leży. Maliny trzeba skosić, to trzeba rotacyjno zapiąć, bo czym to skoszymy? Niczym chyba. Dobra, tu to wyłożymy. Dobra. O, przewraca się. Dobra. Udało się. Głębosza może wezmę z tej strony. Od tyłu. Tylko brama się otworzy. Tu już sobie zrobię taki przejazd. To też tu jeszcze trzeba wszystko uprzątnąć. Co do złomu to wyzłomować. O. Wezmę go tu. Głębosz jakiś czas temu dostał dostał łapy, także można go byle już postawić. A wywieziemy go tam do reszty maszyn. Albo tu nawet byle kaj zresztą. Byle kaj.
No i myślę zająć się tą przyczepą. Zajmiemy się tą przyczepą i będziemy sobie taki content robić. Grudniowy. Bo to na pewno cały grudzień nam zajmie. Blachy ogarnąć, to ogarnąć. Burty nie wiem czy sam... Kurwa mać. Ten, ten orzech też jest do ścięcia, bo mnie wkurwiał. A nie może mnie wkurwiać nic. Bo ja tego nie robię, żeby się wkurwiać, tylko żeby się relaksować. Dobra. Kurde, kiedyś bez tura. Stare czasy. Nic nie było, nic się nie miało. Ale się to jakoś, widzicie, wyprowadziło wszystko. Jakoś się to udało wyprowadzić do porządku. To by musiał... Tam go postawimy i już. Przyczepa się weźmie, to się go zapnie normalnie. A on i tak będzie po żniwach potrzebny dopiero. To nawet może być tak. Do pola obrócony. O, i jest. Dobra, ogarniemy sobie tu przejazd i przejadziemy już tędy. Te grabki nie wiem, jak ich dać. Nie mam pomysłu. Dobra, trzeba by ze złomem też jechać. Bo tu już się nie idzie ruszyć. Załadować ten złom i go wywieźć. Dobra, te nawozy, tu jeszcze jest Big Bag wapna od Dominika. To już będzie kamień na pewno, albo paćka. Dobra. Aha, bo tu, tu widzicie takie worki. Co to jest? No to mam kukurydza. Kukurydza tu mam do suszenia. Zostawiono. Też to można już pomału wsypywać po, pojedynczo. Dobra, te grabie. O ja. Dobra, zaczniemy od znaczników. Znaczniki postawimy tu. To jest złom. Złom.
Deska, wyjebać. Złom. To jest tak właśnie nawpierdalane. Wszystko byle kaj. Pas. To akurat jest moi. To jest moi, a reszta nie jest moi. Jakiś kurwa kalfasy, a tam jeszcze młynek do rąbania tego. Stare kółko rozjebane, nie? Jest potrzebne kurwa stare rozjebane kółko. Jakieś pasy nacięte. Mnie wkurwiają takie rzeczy. Jakieś bańki kurwa. Normalnie śmietnisko. To, to też nie jest na złom jeszcze. Bo z tego jeszcze można zrobić daszek. To damy tu. To. Tak samo. To do siewnika powinno być zamontowane, ale na razie tego nie zamontujemy, bo nie ma jak. Tu co? Redlice najwyżej się zmieszczą pod ta szopka. Nic więcej. Dobra, bierzemy łyżka na bok. Łyżka nie będzie mi przeszkadzać. Bierzemy kamień na bok. Ta płyta. Te klocki. O, to damy tak. Tak. I tak. Traktor potem przejedzie. To już się nie będzie nadawać na nic i wtedy to już uzno, że to trzeba wyjechać. A traktor przez pomyłkę może najechać. Teraz najademy wiaderko, czuję. Tak. Teraz to. Bo wiaderko tu musiało stać. Teraz najademy na ramka z okna jeszcze chyba. O. Pięknie przejechane blachy. Pięknie. To trochę przesuniemy. Zrobiłem taką płyta jedna, bo mi ee, zostało betonu, nie? A po co taka płyta? Co z tym będziesz robił? Normalnie masakra. O, tu jeszcze jedna blacha nie jest przejechana za dobrze. Trzeba poprawić po niej. Dobra. Postawimy sobie ją tu, bo ja bym ją chciał jakaś wkopać. Także niech ona sobie tutaj jest. Ile jest godzin w ogóle? Dziesiąta, no to nie taki zły czas. Siemano, robię porządki i jak ktoś potrzebuje taką oś, to dwie stówki i możesz zabierać, bo to już jest jej ostatnio prosto przed złomowiskiem. To położymy tu, jak nikt nie będzie chciał, no to Olmet będzie chciał. Olmet wszystko biorę, to jest metalowe. Dobra, łyżka. Widełki postawimy se tu na bok.
Albo nie pod ściana. Tam do tej kubki piasku to już zawieza. Będziemy coś murować. Raczej nie chuja. Chcesz do kur? Chcesz do kur? No, kury tam dostały, będą zadowolone. A ja to tak, to co zostało, to tu tak rozciągnę po całym i będzie gitara. Chyba. Czy jeszcze to wezmę zgarnąć? A się nabrało już chyba, co? Dobra, mamy to. Tu jest ogarnięte, siewnik się postawi. I tyle. To jeszcze dziadek ogarnie, te grabki się wrzuci na to i będzie git. Mi już się bateria też kończy, także kończymy ten odcinek. John pod wiatą, drugi John pod wiatą, trzeci John na dworze. To jeszcze muszę wziąć, yy, ogarnąć. Ogólnie ogarnąć tu i, i to w sumie tyle będzie. Będzie już posprzątane. Maszyny pod dachem. Tego się odpoli, się go przestawi. Jakby go przestawić? Najlepiej w poprzek chyba. Dobra, coś będziemy kombinować. Eee, no i tyle w tym dzisiejszym filmie. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w następnych filmach. Na razie, cześć.